Wiele osób kojarzy Kluczbork z pszczołami i ich badaczem księdzem Dzierżonem. Jednak stolica polskiego pszczelarstwa ma do zaoferowania gościom o wiele więcej. Ładnie ukwiecony rynek, przyozdobiony zgrabnym, sięgającym czasów renesansu ratuszem i przyklejonymi doń kamieniczkami, to zapowiedź sporej dawki przyjemności, jakiej dostarczy odkrywanie zakątków miasta. A jest ich całkiem sporo. Oprócz kilku zabytków, do których tematu jeszcze wrócimy, znajdziemy w nim jeden z najciekawszych wśród miast podobnej wielkości parków miejskich w naszym kraju. Przywrócony do dziewiętnastowiecznej świetności, nie tylko odsłania coraz to nowe fragmenty o zmiennym charakterze i nastroju, ale przede wszystkim umożliwia wypoczynek i zabawę, dosłownie na sto dziewięć różnorakich sposobów. Niedaleko parku ciekawe muzeum. Poświęcone w głównej mierze pszczelarstwu, ukazuje dawne i współczesne sposoby pozyskiwania miodu, narzędzia oraz sprzęt do pracy w pasiece, ule różnych epok i konstrukcji. A wreszcie opowiada o księdzu Janie Dzierżoniu, dzięki któremu, uwaga, uwaga, świat dowiedział się wreszcie, w jaki sposób rozmnażają się pszczoły. W muzealnym ogrodzie natomiast barwna niespodzianka. Te bajkowych kształtów ule z całą pewnością zachwycą nie tylko małe producentki miodu. Wróćmy jeszcze na chwilę do zabytków. Wśród nich wyjątkowej klasy stojący opodal rynku gotycki kościół. Surowe na pierwszy rzut oka protestanckie wnętrze niespodziewanie ozdobiono całym zestawem ślicznych rokokowych cacek. Zwraca uwagę elegancki ołtarz, przypominająca kwiat ambona oraz organy, których prospekt cieszy oczy muzykującymi aniołkami i detalami pełnymi fantazji. Przykościelna wieża zachęca do wspinaczki. Udostępniono ją ku satysfakcji licznych miłośników podziwiania miast z lotu ptaka.
Z kolei ten pozornie skromny budynek dawnego zakładu dla ubogich to wczesne dzieło Karla Gottharda Langhansa, późniejszego autora wielu znanych budowli w stolicy Niemiec. Już jako sławny architekt Langhans wrócił w okolice Kluczborka. Ten pałac w pobliskim Maciejowie, którego bryła jest wzorowym przykładem klasycyzmu, kryje warte odwiedzin wnętrza z częściowo zachowanym, co niestety bardzo rzadkie, wyposażeniem jeszcze sprzed wojny. Wyjątkowym rarytasem są zaskakujące współczesnym charakterem malowidła ścienne, a pochodzące, jak się okazuje, sprzed ponad dwustu laty. Maciejów to również pasieka zarodowa, niesłychanie ważne miejsce dla polskich pszczelarzy. W sąsiedztwie dworku należącym niegdyś do księdza Dzierżona zorganizowano skansen ze sklepikiem, różnorodnymi konstrukcjami małych fabryk miodu oraz inhalacjami leczniczym powietrzem prosto z ula. Zupełnie odmienną atrakcją okolic Kluczborka są spływy kajakowe Stobrawą. Malowniczy bieg rzeki przy jej niewielkiej głębokości stwarza okazję do przeżycia przygody, ale też po prostu relaksu w niesamowicie bliskim kontakcie z naturą. Okolica sprzyja także dwóm kółkom. Spośród wielu możliwości polecamy szlak kościółków drewnianych. Odkrywając je niemal w każdej miejscowości, warto zajrzeć do ich wnętrz, które wzruszają śladami ludowej pobożności. Rowerkiem, ale nie tylko, dostaniemy się również do słynącej szeroko regionalnymi smakami starej karczmy w Chocianowicach. Pełne domowych sprzętów i ozdób wnętrze to wręcz małe muzeum śląskiego folkloru. Ale najważniejsze są oczywiście rozkosze podniebienia. Krótko mówiąc, każdy, kto chce skosztować niepodrabianej, autentycznej śląskiej kuchni i dodatkowo w mistrzowskim wykonaniu, musi odwiedzić to miejsce obowiązkowo. Na szczęście jest gdzie pozbywać się nadmiaru kalorii. Miejski Ośrodek Wypoczynkowy w Bąkowie oferuje kompletny zestaw przyjemności pobytu nad basenem. Na miejscu również świetny kemping, który już trzykrotnie uzyskał miano najlepszego w Polsce. W sierpniu odbywa się tu sławny festiwal muzyczny Stolica Reggae, zamieniając Kluczbork na parę dni w roztańczoną polską Jamajkę.
Mały rzut beretem od ośrodka i basenu, kąpielisko o całkiem innym charakterze. Tu poczujemy się całkiem jak nad Bałtykiem. Plaża, tony białego piachu, przystojni ratownicy, a nawet wypożyczalnia jednostek pływających. Widzicie Państwo sami, w wakacyjnym Kluczborku nie brakuje niczego. Zapraszamy więc na wypoczynek.